Siemano, witam. Słuchajcie, to jest licznik od Cordoby dwa tysiące rok. Wiecie, jak może wygląda. I teraz tak, e, pokażę wam, jak wygląda kasowanie błędów po polsku. Kurwa, jak żem doszedł do tego, zobaczcie. Kawałki, <laughs> kurwa. Jeden i drugi kawałki jeansów wepchnięte. Nie będzie widać. W każdym bądź razie tak. O, zaraz spadnie. Kontrolka A B S mi nie świeciła w tym miejscu na środku. I kontrolka od otwartej klapy bagażnika. I zamiast poprzedni właściciel usunąć usterkę to po, i skasować błędy, to skasował błędy świecących się kontrolek poprzez rozerwanie portek. Kurwa. Także tak to się u nas odbywa. Na razie, pozdrawiam.